Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał YouTube Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Bóg mój i wszystko. Świadectwo. Czyta Iwonna Teresa. Jezus stał się dla mnie wszystkim. On po prostu jest i to mi wystarcza. Ja jestem i działam. Słowa, które wypowiedział Pan, zmieniły wszystko. Bóg wszedł w moje życie. Najpierw jednak dosięgnęłam dna. I tam właśnie zszedł Pan. Dotknął, uzdrowił, podniósł. Teraz rodzi się naprawdę. W Nim stałam się nowym człowiekiem. Stoczyłam walkę i nadal toczę i wiem, że tylko w Bogu jestem prawdziwie wolna. Moje świadectwo ma tylko jedno na celu: powiedzieć tym, którzy mają wątpliwości. Bóg jest, lecz istnieje także osobowe zło. Przegrywa ten, który nie wierzy. Zwycięstwo jest w Bogu, w mocy sakramentów, w Jego słowie. Bóg jest i jest osobowe zło. Moje nawrócenie dokonało się parę lat temu. Nie znaczy to, że wcześniej nie służyłam Panu. W pewnym momencie zauważyłam, że potrzebuję pomocy i zaczęłam krzyczeć: Panie, ratuj! Jezus usłyszał wołanie. Dziś daję świadectwo Jego mocy, potęgi działania. Jego łaska jest dla wszystkich. Trzeba tylko zaczerpnąć ze źródła Jego miłosierdzia. I znowu słowa usłyszane na modlitwie. Podnieś się i stań na nogi. Jest to cytat z Dziejów Apostolskich, 26 rozdział, ale przemówił do mnie bardzo. Szaweł opowiada o swoim nawróceniu. Bo ukazałem się Tobie po to, aby ustanowić Cię sługą i świadkiem tego, co zobaczyłeś, i tego, co Ci objawię. Obronię Cię przed ludem i poganami, do których Cię posyłam, abyś otworzył im oczy i odwrócił od ciemności do światła, od władzy szatana do Boga.
To słowa świętego Pawła, ale znów odnoszą się do każdego chrześcijanina. Z tymi słowami Pan przyszedł na 4 dni przed drugim egzorcyzmem. Posyłam cię jako iskrę. Jestem narzędziem w rękach Pana. Niech więc wszystko będzie na Jego cześć, chwałę i uwielbienie. Zacznę od tego, co wydarzyło się kilka dni temu. Czasami pojawiają się we mnie wątpliwości, czy to wszystko jest prawdą? Egzorcyzmy i walka, spotkanie z Jezusem i Maryją, moje oczyszczenie i uwolnienie. Ze zwątpieniem przychodzi grzech. Podnoszę się i w ramionach Ojca znajduję siły. Sakrament pokuty jest skuteczną bronią. Tak było i tym razem. Pan dał mi konkretny znak na te wątpliwości. Usłyszałam słowa. Szatan chciał pić z kielicha zwycięstwa, ale upokorzony musiał uznać moją wygraną. Zły duch zawsze tak czyha, żeby wrócić z powrotem i wetknąć w niewolę człowieka uwolnionego. Ale Jezus wygrywa. Zwyciężył przez sakrament pokuty. Wierz i ufaj. Wierzysz? Posłuchaj mojej historii. Jej głównym bohaterem jest Bóg. Wszystko zaczęło się jakieś 3 lata temu. Upadłam na samo dno mojego życia, tego ludzkiego, ale i duchowego. Wszystko wróciło z dzieciństwa i z młodości. I grzech, poczucie odrzucenia, nienawiść do samej siebie, ludzi, Boga. Nie rozumiałam tego, co się we mnie dzieje. Na zewnątrz założyłam maski i udawałam, że wszystko jest dobrze. Wrócił grzech ciężki. Znów zaczęły się spowiedzi i komunie świętokradzkie. Tak to często bywa. Uciekałam od modlitwy, od Boga. Brzydziłam się sobą. Wróciły myśli samobójcze. Wszystko we mnie mówiło, jesteś beznadziejna. Często w dzieciństwie słyszałam podobne słowa od rodziców, rodzeństwa, rówieśników. Nie akceptowali mnie taką, jaka jestem.
Nie wierzyłam w swoją wartość i piękno. Dno. I właśnie wtedy, po raz pierwszy, na dnie, z głębi serca, z całą prawdą o mnie samej zawołałam: Boże, pomóż mi, ratuj mnie, stwórz we mnie nowego człowieka. Dziś wiem, że kiedy z wiarą wypowiadam te słowa, Bóg dokonuje cudów. Wtedy też zgodziłam się, żeby Pan zrobił ze mną, co On sam zechce. I zaczął działać z mocą. W tym czasie, a był to listopad 2011 roku, postawił na mojej drodze ojca karmelitę, który został moim kierownikiem duchowym. Jest nim do dziś. Troszczę się o ciebie. Znów usłyszałam te słowa. Słowa Pana stawały się rzeczywistością. To był dopiero początek. Zaczęła się walka o wierność w codziennej modlitwie, o wytrwanie w czystości. Nie uciekałam już przed Bogiem. Pragnęłam żyć dla Niego. Ten czas mogę nazwać czasem otwierania się na obecność Pana. Brakowało mi wiary i ufności. Daję się temu, kto mnie pragnie. Usłyszane słowa. Wypowiedziałam słowa, które tworzyło moje serce Bogu. Tak, Panie, chcę od dziś żyć Tobą, tylko Tobą, każdego dnia. Kilka miesięcy później przystąpiłam do spowiedzi generalnej. Wtedy miałam pierwszą manifestację. Jednak po modlitwie księdza i po moim wyrzeczeniu się zła wszystko wróciło do normy. Wystarczyło. Nawet nie było jeszcze egzorcyzmu. Wtedy tak myślałam, że wszystko wróciło do normy. Pan jednak przygotowywał mnie do tego, co miało nastąpić. Nauka, walka, którą stoczyłam podczas spowiedzi, uświadomiła mi, jak wielką wartość ma dusza ludzka i co robi zły duch, by ją zniszczyć. Jak wielką wartość w oczach Boga, czyli w prawdzie najwyższej, ma dusza ludzka.
I co robi zły duch, by ją zniszczyć? Tę wartość Bożą, obraz i podobieństwo Boga w nas. Zrozumiałam, dlaczego święci tak bardzo walczyli o dusze ludzkie. Daj mi duszę, resztę zostaw. Wielu przestało wierzyć, że istnieje duchowy świat. Wiele tracimy, żyjąc tylko tym, co na ziemi. Bóg codziennie wyciąga do nas ręce i zaprasza w świat Jego obecności. Pierwszym krokiem jest stanięcie w prawdzie. To boli, lecz zawsze wyzwala. Zobacz siebie w Bożych oczach, czyli popatrz na siebie Bożymi oczyma, tak jak Bóg mnie widzi. To zmienia perspektywę patrzenia. Już nic nie jest takie jak dawniej. We mnie wszystko staje się nowe. Daj się prowadzić Bogu. W tym okresie Bóg postawił na mojej drodze osoby mocno zniewolone. Osoby, które potrzebowały modlitwy. Pan prosił mnie o to, bym ofiarowała za nich swoje życie. Zanim oddałam się Jezusowi za nawrócenie grzeszników i osób zniewolonych, zaczęła się codzienna walka za siebie i innych. Jezus był blisko, karmił swoim słowem, obecnością. Dalszy krok złego ducha. Wewnętrzne przynaglenie, aby wziąć cierpienia pewnej osoby udręczonej na siebie. I tu jest ta pułapka perfidna. Tak, chcesz pomóc Panu Bogu? Oczywiście. To popatrz. Weź te jego cierpienia. Nie wolno tego robić. Swoje cierpienia, które Bóg mi dał, mogę w tej intencji przeznaczyć. Zakaz kierownika duchowego? Uważałam inaczej. Przyszła ciemna noc. Nie rozumiałam nic. Była mocna manifestacja. Po spowiedzi kapłan zaczął się modlić. Dusza wybrana, dotyk Boga i nienawiść szatana.
Maryja, do niej się uciekaj, a zwyciężysz. Kolejny głos. Decyzja spowiednika i kierownika duchowego. Potrzebne spotkanie z egzorcystą. Już teraz ich modlitwy nie wystarczały. Strach. Co będzie dalej? Wielki wstręt do modlitwy, do kapłanów, do tego, co święte. Bluźnierstwa przeciw Bogu. Znowu na dnie trudności z przyjęciem Komunii Świętej. To codzienność od stycznia do lipca 2014 roku. Ratowało mnie posłuszeństwo kapłanom. Bóg zaczyna mocno działać przez swoje słowo. Podczas modlitwy powiedział: nie rozstawaj się z moim słowem. Pismo Święte nosiłam wszędzie. Na tym zakończę pierwszy odcinek tego świadectwa. Odniósł się do niego kapłan egzorcysta. Modlił się nad tą osobą i doprowadził swoją posługą do Boga. Pomógł jej odzyskać godność umiłowanego dziecka Bożego. Módlmy się. Módlmy się wierszem siostry Józefiny Biernat. Wielka pustka w mym sercu, Panie, co się ze mną stanie? Muszę wejść w głąb siebie. Czuwaj nade mną, o to proszę Ciebie, abym to, co zobaczę, przyjęła i wiarą ogarnęła. Abym poznała, kim jestem, co czuję, lecz do tego potrzebuję Twojej miłości. Ona rozwieje me wątpliwości. Bądź moją drogą, prawdą i życiem. Ja chcę się ręki Twojej chwycić. Z Twego serca chcę czytać jak z otwartej księgi. W niej znajdę odpowiedź na te udręki. Bądź dla mnie schronienia skałą i weź mnie całą w swe ramiona, bo w nich tylko może się dokonać moje zmartwychwstanie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.